Witam, tutaj Avalkiz, to jest Rust, odcinek numer 2 po dłuższej przerwie. Chciałem sobie pozbierać sobie drewno tak w międzyczasie tak zwanym, ale taka fajna klimatyczna pogoda się zrobiła, że aż kurczę mi smutno by było tak tego nie nagrać. Bardzo fajnie to teraz wygląda, no tak fajne kolory, kurde fajnie, no po prostu fajnie. Ja tutaj sobie klepię właśnie pierwsze drzewo. Zaraz będę miał już chyba na tyle drewna, że mógłbym jakieś ściany tam mniej więcej powyznaczać, zrobić z takich patyków, potem można to do takich solidnych belek ulepszyć, tudzież do kamienia, jakbym miał kamienia więcej, ale na razie zostaniemy przy drewnie raczej. Nie będę tam miał na tyle cennych rzeczy, że tam by była jakaś potrzeba szczególna zrobienia <clears throat> kamiennych ścian i jakichś metalowych drzwi, takich wypaśniejszych rzeczy, zresztą na razie i tak nie mam metalu. Na razie tylko drewno i kamień, nic więcej. I żarcie. W ogóle muszę zaraz skoczyć bardzo szybko do mojego ogniska, bo tam się piecze jeszcze mięsko. Nie chciałbym, żeby się spaliło zupełnie. Coś tam wybrałem przed chwilą z ogniska, także nie wszystko mam spalone, ale jednak nie chciałbym marnować za dużo żarcia, chociaż pewnie już jest spalone, ale okej. Dobra, drzewo jest sklepane, biegnę do ogniska, które się chyba w sumie wygasiło, więc jest nawet spoko, bo nie widzę, żeby taka poświata tam była z tego ogniska. Zaraz będzie ciemno w ogóle, akurat jest dobry czas, żeby sobie domek zbudować, tak mi się wydaje. Bardzo ładny był zachód słońca, zresztą dalej jeszcze jest. Fajnie taki wiatr słychać. Co prawda go nie widać, ale słychać. Dobra, ognisko mi się wygasiło. Jak tam żarcie? No spaliło się niestety, ale dobra, od razu je zeżrę. Czemu mi to się znowu rzuciło? Od razu je zeżrę, było bardzo fajne, chrupiące. A te dwa kawałki mięska sobie zostawię na później. Nie wiem, czy się nie zepsują mi w ekwipunku. Nie wiem w ogóle, gdzie ja to noszę niby, skoro tak wyglądam, jak wyglądam. Okej, nieważne. Idę sobie pościnać jeszcze ze dwa drzewa sobie zetnę i będziemy, myślę, mogli już coś zbudować. Nie chcę tych drzew zaraz tutaj blisko tej mojej bazy ścinać, bo nie wiem, pójdę sobie trochę dalej, zetnę. W ogóle... Nie, nie, nie to. Są takie roślinki właśnie, z których też można materiał zebrać i to jest... To w sumie fajna sprawa by była. Nie wiem, czy ja mogę zrobić na przykład śpiwór już teraz? Gdzie to było? To było tutaj. No jeszcze, o, jeszcze muszę tego materiału trochę zdobyć. Chociaż nie wiem, czy tu czasami nie rośnie taka roślinka właśnie, chociaż to jest chyba dość wysokie. Gdzieś właśnie w takich miejscach pojawiają się czasami roślinki, z których można zebrać materiał. Kurde, nie ma tutaj nigdzie czegoś takiego. Dobra, nie wiem, nie chcę się za bardzo oddalać od mojej tam okolicy, bo nie wiem, czy potem trafię z powrotem do bazy. Fajna tu jest okolica, tak dużo takich skał, drzew, także trudno by było tutaj domek wyczaić, chociaż jakiś znalazłem już jeden. Częściowo chyba splądrowany, nie wiem.
Zbiorę sobie jeszcze, myślę, że ze dwa drzewa i pójdziemy coś budować. Ile mam drewna już? 2400, to nie jest tak dużo wbrew pozorom. <clears throat> Zbiorę sobie, mówię, jeszcze dwa drzewa, przy okazji się ciemno już zrobi i pójdziemy budować. Tak mi się coś wydaje. Bardzo klimatycznie teraz jest w tej grze, naprawdę. Fajny taki dobór kolorów, ten dźwięk taki w tle jest fajny, to takie szumienie lekkie. Jakoś tak bardzo sympatycznie jest. Jeszcze w ogóle deszcz chyba pada w tej grze, ale tu jest akurat wyłączone na tym serwerze. Trochę szkoda, nie wiem czemu deszcz był aż tak perfidny, że musieli go wyłączyć. Bo chyba jeszcze deszczu w sumie w tym nowym raście nie przeżyłem, nie doświadczyłem go. Dobra, jeszcze tylko to drzewo skroimy i biegniemy z powrotem do bazy. 80 mam życia w ogóle, to też fajnie. Żarcie mi pomału spada, no jak to przy ścinaniu drzew, no. Trochę energii się na to traci. Jeszcze pić by wypadało. Picia, znaczy pragnienie trochę się zmniejsza podczas jedzenia. Widziałem, że są jakieś takie... Czy to jest wilk? Czy ja tu wilka widziałem? On mnie mógł usłyszeć, jak ja to tak klepię drzewo. Chociaż wilki chyba teraz trochę mniej ogarnięte są niż przed update'em. Ja sobie stąd pójdę. Teraz się tak trochę strasznie zaczyna robić, jest tak ciemno. Wilki jakieś. Dobra, nie widzę go w zasięgu wzroku, jest okej. Ja muszę ten domek, jakieś ściany pierwsze postawić, żeby już się czuć w miarę bezpiecznie tu w środku, żeby mieć do czego wracać. Na razie jest tylko taki podest. Czy ja słyszę samolot? Nie wiem. Helikopter prędzej. Nie wiem, czy coś słyszę, że taki ambience mnie znowu troluje. Wiem, że są zrzuty różne rzeczy, tak jak już było kiedyś też. Mogę zrobić 3x3 później. Mogę zrobić 3x3 i nawet jeszcze większe później. Okej. Fajna sprawa. Teraz jakby to rozplanować? Tutaj możemy sobie przytrzymać prawy i wybrać, co chcę zrobić. Czy ja chcę zrobić fundament, czyli to, co teraz robiłem, czy trójkątny fundament, czy może jakieś schodki, podłoga, jakieś drzwi, okna, schody i wszystko. No helikopter słyszę, ewidentnie. Wiem, że samoloty latają, ale helikoptera to ja jeszcze nie widziałem. Ale chyba się zbliża mniej więcej. Słyszę gdzieś go właśnie tam. No zdecydowanie, stamtąd, tam gdzieś za drzewami. Ja sobie wlezę na górę. Coraz głośniej go słychać, ale nie widać jeszcze. To może być ciekawe. No i tak nie będę biec, jak coś zrzuci, bo tam będzie biegło wtedy 10 innych chłopa i pewnie mają trochę więcej sprzętu niż ja. Tam coś płonie, tam jest jakieś ognisko. Ale o, tam ktoś nie łazi też? Nie, nie łazi. Widzę tylko taki cień.
To fajnie, mamy sąsiada. Ale to też chyba coś tymczasowego, bo widzę, że jest otwarte. Znaczy otwarte, nie ma tam budynku chyba żadnego, ale jest sąsiad, mamy sąsiada. I ten helikopter coś słyszałem, ale poleciał, dobra. Dobra, budujemy ten dom, bo już ciemno jest, nic nie widać, zaraz trzeba znowu ognisko rozpalić, bo będzie zimno. Tylko chcę to jakoś tak rozplanować z głową, żeby zrobić przynajmniej dwoje drzwi, tak jakby do tej naszej głównej siedziby. Na pewno muszę zrobić drzwi tutaj, bo tu będzie ten mój taki tajny kącik z tyłu. Także tutaj jest, no nie wiem, nie wiem jak to zrobić, no. Tędy się na pewno nikt nie dostanie, więc tu mogę, tutaj tak, po pierwsze, tutaj na 100% będzie ściana. Nie, nie, drzwi zrobiłem. Młotek. Czemu ja tego nie wybrałem, że to ma być ściana zwykła? To mogę zdemontować, to jest fajne. Nie, nie mogę tego zdemontować? Czemu? What? To się dało rozwalić. Halo, chyba że tak to muszę. Chyba że już gotową ścianę da się rozwalić po prostu. Jest to... No nie, siekierka mi się zepsuła. O nie, siekiera mi się zepsuła. Muszę nową zrobić, bo to jest potrzebna rzecz. Gdzie te siekiery były? Tutaj są narzędzia. Stone Hatchet. Craft. Ja to muszę rozwalić w takim razie kamień. Już pomału nic nie widzę, ale zaraz rozpalimy ognisko. Coś będzie widać? Muszę tu tylko wrzucić trochę drewna, bo już nie ma. A po jednej to tak trochę słabo chyba. Całego drewna też nie będę przerzucał. Jak mogę? O, no to pojedynczo. Jakoś się dało przeciągnąć. Nie, nie wiem. Jakoś się... O. Dobra, tutaj wrzucimy, nie wiem, 50 drewna. O, tak, bardzo ładnie. 50 drewna tu wrzucimy i odpalimy to, żeby było cokolwiek widać. I to jest w ogóle fajna sprawa, bo nie widać, widać mnie tylko z jednej strony, a zaraz mnie już nie będzie w ogóle widać, bo zrobię sobie ściany, także będzie fajnie. Ja chcę budować ściany tym razem, bardzo ładnie. Tu ściana. No, tutaj teoretycznie nie potrzebuję. Tutaj też na pewno nie będzie wejścia, tutaj też na pewno nie będzie wejścia. Tutaj też nie. W ogóle to ognisko, które teraz mi tutaj guzik daje, tak szczerze mówiąc. Muszę je sobie w środku zrobić chyba jednak. Gdzie tu były ognicha? W której kategorii? Ratunku. Tu. Campfire, craft. Proszę bardzo, jeszcze sobie znak skraftuję. Skrzynkę sobie skraftuję. Przy okazji niech to się tam wszystko robi w międzyczasie. Drzwi, kraty do okna i zamek i tool cupboard. O, i mi zostało tak symboliczna ilość drewna mi została, ale to są takie podstawy, podstawowe bardzo.
Jedne drzwi, zamek, żeby nikt nie mógł tak po prostu przyjść i otworzyć drzwi. Musi się trochę natrudnić. Ja to ognisko muszę tutaj postawić najpierw. Ognisko mi się jako pierwsze powinno zrobić za 30 sekund, więc ja sobie tu postawimy, bo na razie to nic absolutnie nie widać. Czy od razu robić ten fundament tutaj też, czy nie? Jak myślicie? Ja myślę, że nie wiem. Taki domek w sumie powinien mi wystarczyć na razie. Najwyżej go sobie potem przebuduję, przedłużę czy coś. Główne wejście sobie zrobię. W ogóle właśnie, chyba jak mam tę grafikę tak ustawioną, to właśnie mi się drzewa nie ruszają. Bo szkoda trochę, bo wiem, że drzewa się na pewno ruszają, jak wiatr wieje czy coś. A teraz chyba mam na grafikę tak ustawioną, że się nie ruszają. Dobra. <clears throat> Tutaj będą drzwi wejściowe główne. Z tyłu muszę sobie zrobić takie schodki jakieś, żeby można to było w ogóle się jakoś dostać. Myślę, że można zrobić... Chociaż... Zrobimy tu jeszcze taki kawałek fundamentu i tutaj dopiero takie schodki. Tu taki ganek bym sobie zrobił, o. Proszę bardzo, tak czy siak tu trzeba wskoczyć. Tu sobie później takie barierki porobimy, bardzo ładny taki ganeczek będzie. Znowu słyszę ten helikopter. Chyba że mnie coś straszy i nie ma helikopterów w tej grze, nie wiem. No słyszę helikopter ewidentnie. Teraz go już nie, chyba że mruga jakoś światłami, to bym go zobaczył, ale nie widzę. Słyszę, ale nie widzę. A znowu jakby się zbliża. Nie wiem, czy one krążą helikoptery tu po mapie, czy o co chodzi. Coś mnie straszy chyba, dobra. No nie straszy, no ewidentnie słychać helikopter. No kisy, nie będę łaził i go szukał teraz o tej porze w nocy. Dobra, tutaj jakby to zrobić? Nie chcę takiego dużego domu zrobić, a potem nie chcę z kolei tego przebudowywać wszystkiego. Na pewno tutaj wypadałoby zrobić ścianę, żeby tu nie było jednej ściany tylko między moim głównym tak jakby centrum dowodzenia, a całą resztą, czyli ściana też tutaj. Drzwi może kolejne sobie zrobimy tu. I nie wiem. Tutaj będzie ściana. To ta podstawa domku musi być chyba trochę większa. Tylko teraz z kolei dachu ładnego nie zrobię. Coś mi tu łazi. Ale sądząc po głosie, to to jest chyba jeleń. Gdzie jest moja dzida? Pochodni nie używam raczej. Jeszcze.
Mam nadzieję, że to jeleń. Albo dzik w najgorszym wypadku. Ja muszę te ściany zrobić, chociaż dziki czy jelenie i tak mi przez dach mogą wskoczyć, bo one tak po tych skałach śmigają, że głowa mała. Na razie to zrobię tak, później jeszcze docelowo bym przedłużył trochę ten fundament w tamtą stronę może. I drzwi też sobie zrobię tutaj. No i mogłyby być tutaj, wtedy bym miał jeszcze tajniej, tak teraz jest tu jedna ściana, ale tam jeszcze coś dobudujemy później, więc będzie okej, dobra. I zrobię sobie jedno okno tutaj. Tutaj już mi się coś już zrobiło, zrobiły mi się już kraty, mam już kraty na okno. To sobie kraty wstawię. Tutaj sobie drzwi wstawię. Proszę bardzo, mamy już piękne drzwi. Już jeszcze mi się zamek chyba zrobi, więc mogę zrobić też zamek. Wstawić zamek, dorobić do zamka klucz. O, i teraz mam klucz? Klucz się musi zrobić jakiś czas. Także będę mógł normalnie otwierać i zamykać drzwi, bo teraz już ich nie mogę zamknąć, bo mi się klucz robi. Także fajna opcja, bardzo, takie otwarte drzwi zostawić. Dobra, ja chyba mogę zrobić sobie gdzieś schodki już do góry. Bo chciałbym mieć pięterko takie malutkie, fajniutkie. I schodki wydaje mi się, że można by zrobić tutaj. Nie takie, na pewno nie w tę stronę. Takie? Ewentualnie takie bym mógł tu zrobić. Dobra, można jakoś wleźć do... Aha. Skała. <laughs> Świetne schody. Naprawdę, bardzo, bardzo fajne schody. W ogóle tej siekierki już za bardzo nie potrzebuję. Zrobiłem przecież nową. Także te schody mogę sobie jednak zdemontować, bo tutaj nie wejdę. Nawet jakbym bardzo chciał, to nie wejdę na górę. Szkoda, że tego drewna nie mogę jakoś recykling zrobić i nie użyć go w piecu czy coś. Robi się w ogóle dzień już pomału, to też fajnie. Jakoś udało się przetrwać nawet bez ścian, ani bez niczego. Tu mi się te schody mogą udać zrobić w sumie. I tu nawet takie by się mogły udać. Takie. Myślę, że to by był całkiem fajny pomysł. Da się jakoś przycisnąć koło tej skały. Nie jest źle. I tutaj już wtedy podłoga. Tutaj podłoga, tutaj podłoga, tutaj podłoga, tutaj podłoga. No. I tutaj jakieś jedno okno na środku, drugie tu, trzecie tu, żebyśmy mieli widok na cały świat. Ściana, ile ja mam w ogóle jeszcze drewna, bo nie wiem, bo tak buduję. Aha, no właśnie, <laughs> już mi się drewno skończyło. Ale zamysł jest generalnie taki, żeby tutaj porobić ściany, tutaj jeszcze jakieś schodki gdzieś, nie wiem, tu, czy nie wiem, gdzieś. I taki stryszek. Fajne dźwięki. Rano takie dźwięki są dziwne. Też fajnie. Dobra, ja muszę iść po drewno znowu. Dajcie mnie siekierkę. Już się robi dzień, więc coś widać. Nawet mogę chyba ognisko już wyłączyć. Tak mi się coś wydaje.
Tu gdzieś mogę wstawić już tę szafkę. Chyba tutaj ją w kąt postawię po prostu. Nie będzie łatwego dostępu do niej. Mogę się teraz autoryzować i tylko ja mogę budować w tym rejonie, chyba że ktoś tutaj wbije. Na razie można po prostu sięgnąć tędy. Nie, nie można tędy sięgnąć. Także tu muszę coś jeszcze, coś muszę tu ogarnąć, jakąś ścianę, cokolwiek, kawałek fundamentu, żeby tam się nie dało dostać do tej szafki w żaden sposób. Domek nabiera pomału kształtów. Mogę już drzwi zamknąć, mam kluczyk do tego. Kluczyk jest w ekwipunku, proszę bardzo, tutaj. Możemy go komuś dać albo zrobić nowy klucz, wtedy ktoś też będzie mógł wejść do naszego domku. Potem są jeszcze zamki na szyfry jakieś. Także jest całkiem sporo możliwości. Dobra, idziemy na łowy. Może, o, jelonek, no jak mi miło, panie jelonku, dzień dobry. Jak mija piękny, piękny poranek, proszę pana jelonka. Nie trafiłem. Trochę smutek. Dobra, przynajmniej mi się dzida pojawiła w ekwipunku teraz w pasku na dole. Gonię go! No ja już spierdzieli gdzieś w krzoki, nie chce mi się tak biegać za nim. Ja tu przyszedłem właściwie po drewno. To jest kilof, to jest siekierka. Tu mamy trzy drzewa w jednym. O, proszę bardzo, trzy te drzewa sobie sklepię i wrócę coś zrobić. Chciałbym już dach mieć w dzisiejszym filmie. Żeby już dach był na górze, żeby już mi na głowę nie kapało. Bo ten dach też fajnie, taka strzecha jest na początku, potem jak się to zupgrade'uje, to jakieś takie dachówki jakby drewniane są. Potem jeszcze jakieś takie kamienne dachówki i potem chyba dopiero jest metalowy dach jakiś taki. Także jest w sumie całkiem dużo możliwości upgrade'u do tego domku. No ale na początku no raczej drewno tylko, także no. Trochę to może potrwać, ale mam siekierkę, więc o, już pierwsze drzewo jest sklepane, teraz jeszcze drugie, to jest mniejsze, więc powinno pójść szybciej. I jeszcze to trzecie obok i wrócę coś tam pobudować. Powinno mi już wystarczyć wtedy drewna, bo teraz zrobiłem całkiem sporo. Już mam więcej niż połowę raczej zrobiono, więc powinno być łatwiej. W ogóle jeszcze mogę, wiecie co, w międzyczasie odpalić na przykład crafting drzwi i drugiego zamka i jeszcze trzech krat do okien, bo te też kraty będę potrzebował, bo tam przecież na górze zrobiłem okna. Teoretycznie na górze już nie da się wejść przez okno, bo trzeba by było coś na zewnątrz postawić, a nikt nie postawi nic na zewnątrz, dopóki nie będzie miał dostępu do tej mojej szafki magicznej, także nie trzeba się tym tak przejmować, ale z kratami jakoś tak bezpieczniej się będę czuł, nie wiem, małpa mi żadna nie wlezie. Najwyżej. Tam coś leci, tam jest samolot, widzę go tylko jak tak patrzę. O ile mi samolot nie zrzuci czegoś centralnie do domku, to też by było smutne, bo wtedy tam będę miał trochę nalot. Taki nie tylko zrzut, jak i nalot, to w ogóle by była już katastrofa, jakby tam jeszcze 10 ludzi się zeszło i mi dom wysadzili tylko dlatego, że tam samolot coś zrzucił do środka. To mówię, to o ile mi samolot tak nie zrzuci, to raczej nie zdobędę na tym etapie gry żadnej skrzyni. No bo mówię, o, zaczyna być słyszalny ten samolot. Mnie ciekawi ten helikopter, co to był za helikopter? Powiedzcie, czy helikoptery są w tej grze, czy mnie po prostu coś straszyło tam w nocy? No teraz słychać ewidentnie helikopter, jest to inny dźwięk, a tam po skałach łazi wilk.
Ja sobie muszę jakoś tak drzewo tłuc, żeby widzieć tego wilka, w którą stronę on idzie. No nie chciałbym, żeby mi tutaj naszedł. No samolot sobie leci, ale on w ogóle w inną stronę leci, więc tutaj na razie będziemy mieli ciszę i spokój. Te wilki, jak te zwierzęta, jak one łażą po tych skałach, to ja nie mogę z tego. Dobra, zaraz skończę to drzewo prawdopodobnie tłuc i wybierzemy się z powrotem do domku, zbudujemy coś konkretnego. Jakiś dach, jakieś drzwi tam jeszcze w środku. Skrzynkę postawię, ognisko do środka przeniosę, same fajne rzeczy. Dobra, wszystko chyba mam na razie. Ile mam tego drewna? 2054, powinno na razie wystarczyć. Stąd już mój domek widać częściowo, w sumie mogłem go takiego wysokiego nie robić, by wtedy się mniej trochę wrzucał w oczy. No ale myślę, że też nie będzie tak źle. Jak tu jeszcze jakieś, nie wiem, czy rosną drzewa w tej grze tak same z siebie. Czy na przykład to coś się zamieni w większe drzewo później, bo to jest chyba drzewo? To jest krzok. Właśnie nie wiem, na jakiej zasadzie działają drzewa jeszcze w tej grze. Czy one sobie same rosną z siebie na takiej mapie? Czy tylko są raz przy tworzeniu mapy, potem już jak je ktoś zetnie, to już nie odrastają w ogóle? Czy jak to działa? To też możecie napisać, bo też jestem ciekawy. Nie wiem, nie znam się. Także nie będę tutaj wymyślał. Dobra, tutaj jeszcze mi ściany brakuje. Tu. Tutaj teoretycznie mógłbym to olać, ale wtedy chyba konstrukcja ta na górze, która powstanie, będzie słabsza, więc warto sobie jednak to wesprzeć jakoś ścianami jednak. Pi razy drzwi. Ale fajnie w sumie. Jeszcze sobie mógł jakieś wejście na te skały tutaj zrobić z tej strony. Ale nie wiem za bardzo jak to zrobić. Chociaż chyba wiem jak to zrobić. Wiem jak to zrobić? Chciałbym mieć drzwi po prostu gdzieś tutaj. Ale nie wiem, czy to ma sens, bo wtedy będę... <laughs> Tu w ogóle ścianę postawiłem, nawet jej nie widać zza skały. Ale to dobrze, mamy solidną ścianę przynajmniej jedną. Takie przytulone domki do skały są bardzo bezpieczne. Dobra, teraz tutaj jeszcze dziś zrobimy sobie wejście na górę, na stryszek. Na pewno nie tutaj. Chyba tutaj, chociaż nie, bo tam znowu są te schody. A tak? Czemu ich tutaj nie mogę dać? No przecież mógłbym je tutaj dać. No patrzcie, no schody by się zaczynały tu. Czemu ja ich tu nie mogę dać? Tu bym chciał, no zobaczcie, tak. No dałoby radę bez problemu tutaj zrobić takie schodki. Kurde. Ja je muszę teraz jakoś właśnie, nie postawię ich tutaj za bardzo. Nigdzie. Chyba że te gdzieś coś jakoś. Czy to są właśnie te, które chciałem postawić? A to? No na to samo wychodzi w sumie. No muszę to chyba gdzieś tutaj postawić po prostu z tej strony, ale to wtedy mi okno trochę zasłoni niestety. Tak bym to musiał postawić gdzieś. No tylko będę miał okno zasłonięte trochę. To wiecie co, ja sobie to tu postawię już. To okno tutaj delikatnie zdemontuję. Tę ścianę tutaj delikatnie zdemontuję. Po prostu będziemy mieli dwa okna po bokach zamiast jednego na środku i o, będzie kompromis. Tędy się da jakoś przejść w miarę, także jest okej.
Bardzo ładnie. Teraz tutaj będzie okno. Tutaj będzie ściana. Tutaj, no nie, na pewno nie klatka, na pewno nie wejście tędy. I tutaj będzie okno. I tu mamy takie fajne miejsca obserwacyjne, żeby patrzeć, czy nam ktoś tutaj nie łazi. I tak właśnie doskonale ktoś będzie mógł nas zestrzelić, jak będzie na zewnątrz. To też fajna koncepcja. Muszę jeszcze jedne kraty w takim razie zrobić. Craft, proszę bardzo. Tam jest jakiś wilczeł, ale na szczęście mam już drzwi, więc mi nie wejdzie, chyba że górą mi wejdzie. To też jest taka opcja. Ale zaraz, zaraz już nie wejdzie, spokojnie. Chyba że zrobić jeszcze wyższy tę chałupę. Czy zrobić ją jeszcze wyższą? Tu bym chętnie widział wyjście. I jakbym tutaj zrobił takie coś, o zobaczcie. Myślę, że mogę się pokusić na coś takiego. Zaraz będziemy kombinować dopiero jak tam wejść. Taki będę miał wielgachny domek. Kurde. Chociaż to chyba nie ma sensu za bardzo takiego dużego robić. Dobra, to jest dach. Dach chciałem mieć tak mniej więcej. Ciach, ciach, ciach. Tutaj już w ten sposób chyba by musiało to wyglądać. Chociaż, a jakbym zrobił jeszcze wyżej? Dobra, taki poryty domek mi się... Uda mi się zrobić? Nie, nie wiem, czy mi się uda zrobić taki poryty domek. Tutaj na pewno mam wejście, przejście, zajście, dojście. Tutaj będę miał podłogę, żebym mógł sobie normalnie tędy wyjść. I tu mogę ładnie wyjść na zewnątrz. No. I teraz jak to zrobić, żeby to <laughs> ładnie wyglądało? Tutaj tak bym na przykład mógł zrobić <clears throat> w drugą stronę. Tylko że jak ja tu przyczepię coś teraz do tego? Podłogę mogę tu zrobić? Nie, nie bardzo. Tu mogę zrobić, tu mogę zrobić. Tam nie wiem, czy mogę <laughs> zrobić, nie widzę nic. Spróbuję zrobić tutaj, na ile to jest stabilne teraz? 19%. To trochę słabo w sumie. 42 to 53. 38. Właśnie nie wiem, o co dokładnie chodzi z tą stabilnością. Podejrzewam, że po prostu jak zbuduję coś jeszcze dalej, to mi się to wszystko zawali, bo no nie będzie miało podparcia żadnego. Kurde, jakby ten dach zrobić? Kurde, no nie wiem. Najchętniej to bym po prostu zrobił coś takiego, że część dachu teraz w tę stronę by sobie szła. Tylko że wtedy miałbym trochę trudność z chodzeniem tutaj. Chociaż... No tylko zobaczcie, jak to teraz wygląda dziwnie. Taka strzecha, tylko tu bym musiał teraz mieć ścianę po prostu taką i tutaj znowu teraz nie przejdę tędy, no nieźle.
Chyba żeby zlikwidować te dwa okna tutaj, te schody przenieść tu, <laughs> zaś okno dać w środku. Jaka to jest kombinacja, ja pierniczę, czemu to musi być takie skomplikowane, no. Ech, tutaj tych drzwi chyba się po prostu pozbędę, bo tutaj nie są mi za bardzo potrzebne, tak szczerze mówiąc. Nie będę miał wyjścia drugiego na zewnątrz. Trudno. Nie wiem, jak to zrobić, nie będę miał. Problem jest teraz taki, że prawdopodobnie... Czemu to tak? Aha, że jakie to kilofem ścinam, okej. Dach jest taki trudny do rozwalenia. Siekiera mi się rozwaliła tak szybko. To wywalę ją i zrobię nową. No co zrobić, jak nic nie zrobić? Jak nic, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Narzędzia i Stone Hatchet Craft, dobra. Kurde, przepraszam was, że to tak <laughs> zajmuje i że to tak wygląda. Mogę to zdemontować? Prawym demolish. O! Powoli i automatycznie rozmontuj ten fragment. Uwaga, to jest powoli delikatne rozmontowanie. Proszę, jak delikatne, jak powoli. <laughs> Fajnie, bardzo mnie to rozbawiło, jak pierwszy raz to zobaczyłem. To też tak z tym mogę zrobić. Dobra, i tutaj po prostu będzie sufit, znaczy dach i tyle. Bez żadnego kombinowania, kurde, bo to nie ma co się tutaj tak męczyć. Jakieś drzwi, cuda, niewidy. Dobra, tak wystarczy. Tu jeszcze będzie podłoga. W ten sposób. To tu już nie. Tu jeszcze będzie podłoga. No dobra, taki mamy domek. Tak to na razie wygląda. Tu jeszcze te kraty chyba już zrobiłem, nie? No właśnie, zrobiłem już tu kraty. Proszę bardzo, w ten sposób. Teoretycznie z tego co widzę, to dachu nie jest tak łatwo, dach nie jest tak łatwo rozwalić, więc powinno być ok. Chociaż jeszcze jedne drzwi prawdopodobnie musiałbym mieć gdzieś tu. Żeby tędy się da przejść? Tędy się da przejść, dobra. To jeszcze bym musiał mieć dla bezpieczeństwa jedne drzwi na przykład tu albo tu. No tutaj nie, bo za bardzo nie wejdę teraz tędy. A jakbym je zrobił tu, a tutaj ścianę i tutaj ścianę. Jak tu będą drzwi, to będzie jeszcze bezpieczniejszy ten domek. O, będzie, jak ktoś mi się nawet dachem wbija, to tu będą drzwi. I potem tutaj mam takie drzwi wewnętrzne, no i tu jeszcze muszę na zewnątrz jakąś taką dobudówkę strzelić. Ale to później myślę, to już wystarczy raczej na razie coś takiego. Ja jeszcze drzwi zrobiłem i zamek zrobiłem, to sobie później rozdysponujemy. Póki co to w tym odcinku to by było na tyle. No, domek jest zrobiony tak pi razy drzwi, no na razie trochę przewiewnie jest w środku i w ogóle. Będziemy to sobie później upgrade'ować do drewna. Tylko to trochę będzie kosztowne, także najpierw sobie tego drewna może po prostu trochę pozbieram. Tu jest moja siekierka, sobie leży trochę zużyta. Już jakieś zabezpieczenie jest, trochę łatwo to zepsuć, ale trudno się mówi. Także na razie myślę idzie całkiem nieźle. O, i jeszcze wiecie co? Mam tutaj znak. Nie zawaham się go użyć. Postawię tutaj na zewnątrz, nikogo tu nie ma, nikogo tu nie ma, nikogo tu nie ma. Teren czysty. Zrobię sobie tutaj znaczek z tej strony, tak jak miałem wcześniej, chociaż tu chyba by się lepiej zmieścił, nie?
No dobra, już jak jest tutaj, to niech będzie. Mamy znak, możemy na nim malować różne sprośne rzeczy, na przykład, jak ktoś lubi. Ja tutaj miałem na tamtej mapie taki fajny, kurczę, Casa de la Walki, tutaj taki mały kurczaczek. Miałem na drugim monitorze po prostu ten mój awatar i sobie po prostu przerysowałem, bardzo fajnie to wyglądało. A tutaj sobie po prostu coś napiszemy, nie wiem, też, ojejku, to jest grube dosyć pismo. Ja sobie może to najpierw na biało wszystko pomaluję, żeby było bardziej widoczne z zewnątrz. Proszę bardzo. Nie wiem, skąd farbę wziąłem, ale okej. I tu będzie napis na przykład na taki fioletowy kolor, o. Kasa... Nie, to źle to wygląda, dobra. Trochę inaczej. Ujku, czemu to tak smaruję tym? To są jakieś pędzle różne, ja pierniczę, co to jest. Tym, tym i tym, no, w ten sposób. O. Kasa... <laughs> Za duże to jest. No nie, jaki problem może być, żeby namalować coś takiego jak odcinek chciałem skończyć, tylko na szybko znaki i tyle zrobić. Dobra, tak, tak i namalujmy w końcu coś. Casa del... Za grube to jest. Za grube to jest, kurde. Zrobimy, kurde, cieńsze, no niech będzie. Tak napiszę to po prostu jak ołówkiem. Casa del Avalkiz. Proszę bardzo, bardzo ładnie napisane. Jakoś to widać, myślę, że z zewnątrz pi razy drzwi. Potem jeszcze mi się popracuje nad tym znakiem trochę bardziej, będzie to jakoś lepiej wyglądało. Ale domek na razie myślę, że jest całkiem ok. Tak się prezentuje, całkiem fajnie wygląda z zewnątrz, musicie przyznać, że całkiem nieźle, nie? Także jeszcze trochę ściany tutaj podreperujemy, nie będzie taki przewiewny, ale to już myślę, że w następnym odcinku. Także to było na tyle, dzięki za oglądanie i na razie.